Witam serdecznie na kanale Okiem Detektywa. Jestem licencjonowanym prywatnym detektywem i razem z moim zespołem prowadzę agencję detektywistyczną w Wielkiej Brytanii. Specjalizujemy się głównie w poszukiwaniach osób zaginionych. W dzisiejszym odcinku przedstawimy kwestię zaginięć ludzi z tak zwanej własnej woli. Brzmi dziwnie? Otóż nie. Wśród powodów zaginięć mamy również taki, który nazywa się samodzielnym zerwaniem więzi rodzinnych. Zacznijmy od tego, że statystyki w Wielkiej Brytanii mówią o ponad 170 tysiącach rocznie zgłoszonych zaginięć ludzi, co daje zgłoszenie zaginięcia co 90 sekund. Pod koniec marca 2022 roku odnotowano ponad 5200 zaginięć osób, które są zaginionymi od dłuższego czasu. Brytyjska policja na równi, bez względu na narodowość, traktuje wszystkie zgłoszenia oraz poszukiwania osób zaginionych. Zatem we wspomnianej liczbie znajdują się również osoby z Polski, które mieszkały i pracowały w Wielkiej Brytanii. Przypomnijmy, Polacy mogli osiedlać się w UK od przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, czyli od 1 maja 2004 roku. Znam sprawy kilkunastu osób pochodzących z Polski, które zaginęły na terenie Wielkiej Brytanii i do dzisiejszego dnia nie ma po nich żadnego śladu. Wspomnę tutaj choćby Małgorzatę Wnuczek, która zaginęła w 2006 roku w Leicester i Izabelę Zabłocką w roku 2010 w Derby. Są to zaginięcia wieloletnie, które do dziś nie zostały rozwiązane, a ich powody nie są znane. Nie wiadomo, czy to było samodzielne zerwanie więzi rodzinnych, czy powodem zniknięcia było przestępstwo. Wracając do meritum. Jest wiele osób zaginionych na terenie Wielkiej Brytanii i Polski, a także w innych krajach, o których losie nic nie wiadomo latami. Jednak z doświadczenia naszej agencji detektywistycznej wiemy, że część z tych zaginięć jest świadomym, samodzielnym zerwaniem więzi rodzinnych. Nie możemy opowiedzieć o naszej pracy nad tymi przypadkami ze szczegółami, bo obowiązuje nas tajemnica zawodowa, jednak w ciągu jednego roku mieliśmy dwie takie sprawy. Zaginieni zostali odnalezieni i podjęli ponowny kontakt z bliskimi. Jedna z tych osób zniknęła 8 lat wcześniej, a druga rok wcześniej. Oczywiście każda z tych osób jest dorosła i miała prawo do podjęcia decyzji o zerwaniu więzi rodzinnych bez informowania kogokolwiek, gdzie przebywa i jakie jest jej nowe życie. Dlatego po odnalezieniu osoby zaginionej nigdy nie wnikamy w powody zniknięcia jej z wcześniejszego życia. Najważniejszą rzeczą jest dla nas fakt, że dwie osoby żyją i mają się dobrze, ponieważ większość zaginięć długoletnich wiąże się ze śmiercią. Mogą to być nieszczęśliwe wypadki, a także porwania i przetrzymywania, ale najczęściej jest to utrata życia w wyniku przestępstwa. Poszukiwanie osób zaginionych to złożona praca, która angażuje do poszukiwań sporo sił i środków. To analizowanie informacji o życiu osoby zaginionej przed zdarzeniem i o niej samej. To również kompletowanie i analiza informacji od sąsiadów, znajomych i przyjaciół. To rozkładanie na czynniki pierwsze wszystkiego, co mogłoby się przyczynić do znalezienia odpowiedzi na pytanie, co się stało.
W przypadkach zaginięć z własnej woli, czyli z powodu świadomego zerwania więzi rodzinnych, te działania są takie same, albowiem celem jest po prostu odnalezienie zaginionego, a nie rozpatrywanie, że zaginął, ponieważ tego chciał. Czy rozpoczynać zatem poszukiwania osób, co do których jest podejrzenie, że zniknęły z własnej woli? Oczywiście, że tak. Każde zaginięcie człowieka, niezależnie od przyczyny, powinno być traktowane z należytą powagą, ponieważ dopiero po wyjaśnieniu sprawy poznajemy odpowiedź na pytanie, co się wydarzyło. Żadnego zaginięcia nie powinno się traktować frywolnie, bo tym ludziom mogło stać się naprawdę wszystko. Ważną radą dla osób, które mając jakieś kłopoty, postanawiają odejść od dotychczasowego życia w inne miejsce, jest to, żeby zostawili jasny o swojej decyzji komunikat. Każdy dorosły człowiek ma prawo do prowadzenia swojego życia jak, z kim i gdzie chce. Natomiast najlepiej jest zrobić to w sposób, który nie budzi wątpliwości, że taka decyzja została podjęta świadomie, bez przymusu ze strony osób trzecich oraz bez zagrożenia życia. Jeśli jesteś osobą, która jakiś czas temu zerwała więzy rodzinne i chciałabyś powiadomić rodzinę, aby przestała ciebie szukać, skontaktuj się z nami, pomożemy ci w tym. Uważasz, że ten materiał może pomóc innym? Udostępnij go swoim bliskim i znajomym. A jeśli masz jakieś pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, zapraszam do komentarzy. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Okiem Detektywa. Bądźcie zawsze bezpieczni.